Bracia i siostry, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zawsze tak się witamy, bo Jezus jest naszym Panem, naszym Zbawicielem. Dzisiaj odczytujemy już ostatni w tym roku liturgicznym fragment z Ewangelii według świętego Marka. Jest ostatnia niedziela roku liturgicznego, za tydzień już niedziela Chrystusa Króla. I ten czas od dzisiejszej niedzieli przez 2 tygodnie to czas, kiedy szczególnie myślimy o tym, że przyjdzie koniec czasu. Czas, kiedy myślimy, że przyjdzie koniec czasu, że to wszystko, na co patrzymy, czym się często zachwycamy, rozpadnie się. Będzie koniec tego czasu. Będzie koniec. W Adwencie czekamy na Pana, który przychodzi, ale pod koniec roku liturgicznego, przed Adwentem, czekamy i sobie uświadamiamy to, że przyjdzie koniec. Przyjdzie kres naszego życia, naszej codzienności, przyjdzie kres naszego codziennego zmagania się z różnymi trudnościami, ale przyjdzie też koniec czasu dla świata. Wszystko się rozpadnie i wtedy przyjdzie Pan, wtedy przyjdzie Jezus Chrystus. I dzisiaj On zaprasza do tego, ażebyśmy byli gotowi na to właśnie spotkanie z Nim, ażebyśmy byli gotowi na koniec. On też nas zaprasza do tego, ażebyśmy na co dzień przeżywali koniec, żebyśmy się specjalnie nie przejmowali tym, że jest koniec naszych planów, koniec naszych marzeń, że coś tam się nie udało, albo planowaliśmy zdrowie, wspaniałość, a jest choroba, a jest nieszczęście, a jest śmierć kogoś bliskiego. Nie poukładały się nasze plany i marzenia. Przyszedł koniec. I trzeba być świadomym tego, że są początki i końce, że wiele rzeczy się rozpada. To pomoże nam przeżywać z taką dojrzałością i mądrością wszelkie sytuacje. Na koniec przyjdzie Pan. I w tych naszych codziennych sytuacjach, kiedy doświadczamy trudu, kiedy doświadczamy końca, kiedy doświadczamy braku nadziei wręcz, przychodzi Pan. Właśnie wtedy. I On nas zaprasza do tego, żebyśmy czuwali, żebyśmy byli właśnie ludźmi czuwającymi, ludźmi, którzy czekają na te ostatnie dni. Każdy z nas musi być przygotowany na to spotkanie z Jezusem Chrystusem. On dzisiaj nas zaprasza. Przez podobieństwo mówi na temat figowca, który gdy przychodzi czas, jego gałęzie nabrzmiewają sokami i wypuszcza liście, a ludzie poznają, że jest lato. Musimy poznawać po pewnych znakach, bracia i siostry, że przychodzi koniec, że przychodzi koniec. Musimy poznawać po tym wszystkim, co się dzieje w naszym życiu, co się dzieje w całym społeczeństwie, w świecie. Musimy poznawać, że przychodzi koniec. I zawsze ten koniec przychodzi. Ale Pan Jezus nas zaprasza do tego, żebyśmy dzisiaj mieli przekonanie, że wszystko przeminie, a Jego słowa nie przeminą. Jego słowa nie przeminą. Tego się trzymajmy. Kiedy będziemy się trzymali fundamentu Słowa Bożego, swoje życie opierali na Panu Jezusie, Jego Słowie, to nic nam nie zaszkodzi. Żaden koniec, żadna śmierć, żadne nagłe zajście. Nic takiego. Słowo Boże będzie nas utrzymywało przy Bogu. Niech On nas też zaprasza do tego, ażebyśmy otwierali się na Jego obecność, Jego Słowo. Amen.